Prastary zwój. Tit, Krech, Kalos. Wstęga czasu drży pod jego dotykiem. Niewątpliwie kroczysz ścieżką swego przeznaczenia. Koka.
Gromraj! Czas ucieka! Bitwa!
Lars Alduin Vokri. Dziś przywrócone zostanie przywództwo Alduina. Cenię jednak twą odwagę. Krywot Akrin, giń na marne.
Za Skyrim!
Jach! Stormlight zsyła na ciebie śmierć! Hakonie, wspaniały dzień, doprawdy!
Czy potrafisz myśleć o czymś innym poza brukaniem krwią swego ostrza?
A to istnieje coś jeszcze?
Bitwa poniżej idzie nie po naszej myśli. Jeśli Alduin nie odpowie na nasze wyzwanie, obawiam się, że wszystko będzie stracone.
Za bardzo się przejmujesz, bracie. Zwycięstwo będzie nasze!
Dlaczego Alduin się ociąga? Postawiliśmy wszystko na twój plan, starcze.
Przyjdzie. Nie zlekceważy naszego nieposłuszeństwa. Dlaczego miałby się nas bać? Nawet teraz.
Nieźle go wykrwawiliśmy. Czterech jego krewniaków padło dziś tylko od mego ostrza.
Nikt jednak nie stanął jeszcze przeciwko samemu Alduinowi. Galtor, Sori, Birkir.
Nie dysponowali smokogrzmotem. Gdy sprowadzimy go na ziemię, przysięgam, że odrąbię mu głowę.
Nie rozumiesz. Alduina nie można zabić jak pomniejszego smoka. Jest dla nas zbyt silny. Dlatego właśnie przyniosłem prastary zwój.
Teldirze, obiecywaliśmy sobie, że go nie użyjemy.
Ja nic nie obiecywałem. A jeśli masz rację, nie będę go potrzebował.
Nie. Sami uporamy się z Alduinem, tu i teraz.
Wkrótce się przekonamy. Alduin nadchodzi.
Niech tak będzie.
Parodis An.
Niech ci, którzy spoglądają z Sovngardu, zazdroszczą nam dzisiaj.
Iwarin Żur! Co żeście uczynili? Jakież to spaczone słowa powstały w czeluściach waszych umysłów? Taronis, Artulax, zatopię zęby w jego gardle.
Lecz najpierw
Umrzecie w przerażeniu, wiedząc, jaki los was czeka. Pochłonę wasze dusze, gdy przybędę do Sovngardu.
Jeśli dziś zginę, to nie ze strachem. Czujesz
Rogi!
Widzę to w twoich oczach. Skyrim będzie wolne.
To nie działa. Korzystaj się z wozu, teraz!
Wstrzymaj się, Alduinie, na skrzydle! Siostro Jastrzębico, daj nam błogosławiony oddech, by ten kontrakt został usłyszany. Przepadnij, pożeraczu światów! Słowami starszymi niż twoje kości przełamujemy twoją władzę nad tą erą i przeganiamy cię! Przepędzam cię! Alduin, wykrzyczymy cię z naszych śmierci aż do ostatniego. Przepędzam cię!
Zadziałało. Udało ci się.
Tak, nie ma już pożeracza światów, oby duchy miały litość nad naszymi duszami.
Paloki nakit Silesio. Żołądek mam pełen dusz. Pelników to makiniec. Gin i stań naprzeciw swego przeznaczenia w Sovngardzie.
To już koniec. Spóźniłeś się, Alduinie.
Nigdy więcej. Użyj smokogrzmotu Dowakinie!
Ła! Może posiadasz broń moich starożytnych adwersarzy, ale nie dorastasz im do pięt.
Zrań go, póki jest uziemiony!
Lis Dovahkiin. Nie brak ci siły. Jest Alduinem, pierworodnym Akatosza. Ulagi Zoklot. Nie można mnie zabić. Nie dokonasz tego ty, ani nikt inny. Mnie się nie da zwyciężyć, śmiertelna duszo. Zmiażdżę cię.
Lot Krongrach. Zaprawdę posiadasz głos dowów. To zwycięstwo da do myślenia sojusznikom Alduina. Ni Livrachin Moro. Faktycznie to nie było pełne zwycięstwo. Ale nawet starożytni herosi nie byliby w stanie pokonać Alduina w otwartym boju. Alduin zawsze wykazywał się pachluk, arogancją władcy. Usnach Garpar dominację uznał za swój przywilej wynikający z urodzenia. To powinno wstrząsnąć lojalnością służących mu dowów.
Tak. Jeden z jego sojuszników mógłby nam to wyjawić. Mot Mahus. Nie będzie jednak łatwo nakłonić jednego z nich do zdrady. Może Hof Kasejun, pałac w Białej Grani, Smocza Przystań. Zbudowano ją, by więzić tam schwytanego Dowę. Idealne miejsce do zastawienia pułapki na jednego z sojuszników Alduina, czyż nie? Mhm, tak. Lecz twoje suum jest silne. Nie wątpię, że zdołasz go do tego przekonać. Od wieków już nauczam drogi głosu, a Tuum jeszcze dłużej. Nie, Dowakinie. Inni już nie przychodzą po wiedzę, Saran. Jesteś pierwszą osobą od ponad stu lat. Rozmyślam nad Rotmulag, słowami mocy. Uczę, jak ich używać. To mi wystarcza. Wiedza o słowie mocy to przyjęcie jego.
Ostrożnie.
W uznaniu zasług bitewnych niniejszym udzielam ci pozwolenia na zakup nieruchomości w Białej Grani. Porozmawiaj z moim zarządcą. Chyba źle cię usłyszałem. Myślałem, że prosisz o pomoc w uwięzieniu smoka w moim pałacu.
Przykro mi, ale nie mogę tego zrobić. Będziemy po prostu musieli się bić do ostatnich sił. Jeśli wierzyć legendzie, choć nigdy by mi do głowy nie przyszło, żeby sprawdzać, czy to prawda. Jarl Olaf Jednooki to jego zasługa. Później został mianowany najwyższym królem. Mówi się, że krzykiem zmusił go do posłuszeństwa na górze Antor i przyprowadził go do Białej Grani. Numinex, tak się ten smok zwał. To jego czaszka wisi w głównej sali. Prosisz o jakieś szaleństwo. To niemożliwe. Dlaczego mam wpuszczać smoka w samo serce mojego miasta, skoro tak się siliłem, żeby trzymać go poza murami? Musi być inny sposób. Zbyt duże ryzyko. Alduin? Pożeracz światów? Ale jak mamy z nim walczyć? Czy jego powrót nie oznacza kresu dziejów? Nie mam o tym pojęcia, ale słyszałem, że wzywają cię siwobrodzi. Mnie to wystarczy. Co to za brednie o więzieniu smoka w moim pałacu? Tak więc biała grań stanie u twego boku, smocze dziecię. Podejmiemy ryzyko i okryjemy się chwałą, nieważne czy w zwycięstwie, czy w porażce. Jaki jest plan działania? Jak zamierzasz zwabić smoka w pułapkę? No cóż, zostawiam to tobie. Ufam, że znasz się na rzeczy. Tak chyba będzie najlepiej. Będę miał czas sprawdzić, czy ta stara pułapka wciąż działa i przekazać wieści ludziom. I tak już skończyłem mówić.
Dobrze cię znowu widzieć.
Nie obawiaj się.
Po co ten pośpiech?
Będziemy gotowi. Nie.
Dream your lock. Mm, tak. Sam się nad tym zastanawiałem. Lingrach Mora. Smakowałem na wietrze głosów sprzymierzeńców Alduina. Pogaan Nachlas, Wokriwach Jun. Jeden pamiętam doskonale. Odahwing. On nam powie, gdzie przebywa Alduin. Ach, zapomniałem. Jak uboga jest twa wiedza o dowach. Nasze imiona zawsze składają się z trzech rotmulak, słów mocy. Par, tur, nax to tum, czyli krzyk. Rozumiesz? Nie musi przybywać, ale dowowie z natury są bardzo dumni. Niewielu mogłoby zwalczyć pokusę takiego wyzwania, szczególnie od ciebie, Dowakinie. Jednak Odahwing jest zawzięty, Bozik pochopny, wyróżniał się tym nawet wśród dowów. Nie oprze się wyzwaniu twego głosu, Dowakinie. Przybędzie.
Zapamiętaj jego imię. Odahviing. Posmakuj jego brzmienia na wietrze. Odahviing, zrozum je swoim szum. Odahviing.
Jeśli zaczniesz mącić w Białej Grani.
Masz więcej oleju w głowie? Moi ludzie czekają w gotowości, jak obiecałem. Wielkie łańcuchy naoliwione. Czekamy na twój znak. Moi ludzie wiedzą, co robić, a ty zrób swoje. Los mego miasta spoczywa w twoich rękach. Ron! Masz plan zwabienia smoka tutaj, prawda?
No dalej. Trzeba było tu przyłazić. Spokojnie, spokojnie mówię. Kryć się, dopóki nie wyląduje.
Dovahkiin, oto jestem.
Musimy go pokonać, swoją powinność.
Ja!
Może nie chcemy go zabić, ale on na pewno chce zabić nas.
Nifas, Dovahkiin!
Nie strzelać, póki się nie zbliży.
Nie próbuj się przede mną chować.
Cofnąć się, cofnąć się! Mamy go!
Ja!
Mam go!
Nie. Zubonar. Wiele wysiłku kosztowało cię zadanie mi takiego upokorzenia. Hinsiv Alduin, hmm? Zapewne chcesz wiedzieć, gdzie kryje się Alduin. Ring Waza, dobrze powiedziane. Alduin Bowal. Przybyłem na wezwanie, ponieważ chcę osobiście sprawdzić twe tuum. Wielu z nas zaczęło kwestionować przywództwo Alduina i to, czy jego tuum jest rzeczywiście najsilniejsze. Za jego plecami oczywiście, Muni Maje, nikt nie jest jeszcze gotów otwarcie mu się sprzeciwić.
Unslat Krosis, przyjmij moje głębokie przeprosiny. Odchodzę od tematu. Udał się do Sovngardu, by odzyskać siły, pożerając Silesejor, duszę śmiertelników. Zazdrośnie strzeże tego przywileju. Jego wrota do Sovngardu znajdują się w Skuldafn, jednej ze starożytnych świątyń we wschodnich górach. Midoran Pach ok Midowe Lavarantil. Nie muszę cię zapewne ostrzegać, że cała jego potęga zbiera się właśnie tam. Zuhulost Ofan Hinlan. Skoro odpowiedziałem na twoje pytanie, czy mogę odlecieć wolno? Am? Służyć ci? Nie, ni tit. Gdy i jeśli pokonasz Alduina, przemyślę to. Hmm, Krosis. Jest pewien szczegół dotyczący Skuldafn, o którym nie wspomniałem. Tylko to, że choć posiadasz tłum godny dofów, to bez naszych skrzydeł twa stopa nigdy nie postanie w Skuldafn. Oczywiście mógłbym tam z tobą polecieć, ale nie jeśli jestem w ten sposób więziony. Onikan Korav Gan Mirad. Mądrze jest dostrzec, że nie ma się innego wyboru. Możesz mi uwolnij mnie, a zabiorę cię do Skuldafn.
Będzie.
Na pewno? Na pewno chcesz wypuścić tego smoka po tym, jak z takim trudem go schwytaliśmy?
Nawet sobie nie wyobrażasz, jak długo czekałem na taką okazję.
Twój pogrzeb, twoja sprawa.
Byłbym niezmiernie wdzięczny, gdybyś pozwolił mi przeprowadzić na sobie parę
Ktoś inny musi ci pomóc sprowadzić go z powrotem.
Przygotować się do otwarcia pułapki.
testów tylko i wyłącznie w służbie nauki.
To chyba naprawdę zły pomysł.
Kontynuujcie, żołnierzu. To część planu smoczego dziecięcia.
Na wszystkich bogów.
Asnu, Zinidain Ruf, Astwal.